Yo, ziomy. Ostatnio dostawałem dosyć sporo listów pod tytułem jak kręcić w Halo, jak zrobiłeś tak, że koleś z Halo był w Gothicu, jak zrobiłeś film Spadochrony, albo jestem twoim starym i generalnie takie tam szczegóły. Więc pomyślałem sobie, że po prostu wypada o tym nakręcić filma, żeby mieć święty spokój i żeby, mam nadzieję, powstawało więcej filmów w Halo. No to zaczynamy. Najpierw zajrzymy sobie na taką jedną zajebistą stronę poświęconą, poświęconej grze Halo. Można tam ściągnąć między innymi grę Halo i kilka przydatnych programów. Najpierw pokażę wam, skąd ściągnąć Halo. Wchodzimy w najczęściej ściągane rzeczy i na pierwszym miejscu będzie właśnie gra Halo. Gra waży trochę megabajtów, więc nie ściągajcie jej, jeżeli nie macie dość dużo wolnego czasu albo jakiegoś wolnego neta. Żeby nie było, że nie uprzedzałem, na dole jest napisane, co trzeba robić w razie problemów. A jeśli to nie pomoże, no to na przykład możecie spróbować ściągnąć z innej strony, na przykład forum darkwares kropka p l. Albo jeżeli ktoś chce być prawy i sprawiedliwy, to może spróbować kupić. Tylko uprzedzam, że nie widziałem jeszcze sklepu, w którym by sprzedawali tę grę. Może po prostu źle szukałem. A teraz najważniejsza sprawa, kamera. Jest taki specjalny program, który pozwala nam w grze latać kamerą. Nazywa się Flycam. Można pisać fly albo flycam i go znajdziemy. Ściągniemy sobie jeszcze jeden program. Nazywa się Halo Developer Mode. Zaraz dokładniej objaśnię, jak się go używa i do czego służy. Skoro już wszystko mamy, to odpalamy obydwa programy i potem włączamy grę Halo. We Flycamie radzę skasować dwie pierwsze opcje. Trzecia jest opcjonalna i kompletnie nic nie wnosi do działania programu. Ważna informacja, może wam podczas próby uruchomienia gry wyskoczyć taki błąd. Pokażę, pokażę wam, co zrobić, żeby nie wyskakiwał. Wchodzimy w panel sterowania, bierzemy dodaj usuń programy i kiedy załaduje nam się lista, musimy skasować Internet Explorer. Nie pokażę wam, gdzie on jest, ponieważ ja już go dawno skasowałem. Ci, którzy używają go jako domyślnej przeglądarki, no cóż, musicie się przerzucić na Firefoxa albo coś innego. Kiedy już odpalimy grę, to minimalizujemy ją i włączamy Halo Developer Moda, żeby było zielony, a nie czerwony. No dobra, żeby odpalić kamerę, trzeba nacisnąć na klawiaturze numerycznej jeden. Wtedy wchodzimy w kamerę i możemy sobie latać po planszy. Do kierowania jej używamy klawiszy W A S D, czyli po prostu W S A D. Naciskając Shift przyspieszamy lot Co tam jeszcze? Klikając spację lecimy w górę, klikając Ctrl lecimy w dół. Jeżeli, nie, jeżeli ustawiliśmy, żeby nasza postać ruszała się razem z kamerą, to podczas latania w górę może trochę no trząchać kamerą, bo wtedy postać też skacze. Jeżeli kamera nie chce odpalić, to sprawdźcie, czy nie, nie wcisnęliście przypadkiem numlocka. Ja kiedyś wcisnąłem i nie mogłem kręcić. Więc tak mówię, żebyście się nie zdziwili. A teraz pokażę wam, po co w ogóle ściągaliśmy Halo Developer Mod. Dzięki niemu możemy włączyć konsolę i wpisywać do niej różne kody. No więc tak, ustawimy sobie kamerę, włączymy konsolę klawiszem tylda, czyli ten klawisz nad tabulatorem i wpisujemy kod. Ten kod zapisuje pozycję kamery w określonym miejscu. Potem wpisujemy drugi kod, który wczyta kamerę w to miejsce i ta kamera będzie stała, nie będzie się ruszać i no wiecie, o co mi chodzi. No i wyłączamy kamerę klawiszem dwa. No i możemy kręcić samego siebie, jak latamy po planszy. Żeby wrócić do domyślnego ustawienia kamery, trzeba wpisać kolejny kod. Jeżeli się go wpisuje przy włączonej kamerze, to wtedy na pierwszy rzut oka nic się nie dzieje, ale jak się wyłączy kamerę, to wraca prosto do postaci. Jeszcze jedno, jeżeli przy włączonej konsoli będziemy naciskali strzałkę w górę, to pojawią się ostatnio używane kody, czyli tak jak klawisz Insert w Gothicu.